O kurwa, ile tu komarów.
<laughs> No, ale ile?
Nie otwierajcie kasku. Nie, nie.
O Jezu.
Nie, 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 nie.
Ale ty, co tu się dzieje?
Kurwa, zakładaj kurtkę, nie pierdol. Bo nas zjedzą.
To nie komary, to muchy jakieś.
Nie wiem, ale napierdalają jak złe.
A, to jętka. No, fajnie.
To zakładasz?
No.
To zakładaj, no. Bo się zaraz uduszę.
<laughs> Sam wybrałeś to miejsce.
No, uff.
<laughs>
Jak jechałem, to ich nie było widać.
A, tata.